Multi-Factor Authentication M F A. Zwiększona ochrona podczas logowania. Czym jest Multi-Factor Authentication? M F A to metoda uwierzytelniania użytkowników, wymagająca co najmniej dwóch niezależnych czynników weryfikacyjnych w celu uzyskania dostępu do zasobu, na przykład systemu, aplikacji, konta bankowego. To proste, ale niezwykle skuteczne rozwiązanie do ochrony danych. Jakie są rodzaje czynników uwierzytelniania? Istotą metody M F A jest wykorzystanie przy uwierzytelnieniu jednej z trzech rodzajów dodatkowych informacji. Coś, co użytkownik wie, na przykład hasło, PIN. Coś, co użytkownik posiada, na przykład token sprzętowy, aplikacja mobilna generująca kody. Coś, czym użytkownik jest, na przykład odcisk palca, skan twarzy. Jakie znaczenie ma M F A w bezpieczeństwie? M F A stanowi dodatkowe zabezpieczenie kont użytkowników. Daje niemal sto procent pewności, że każdy, kto uzyskuje dostęp do informacji organizacji i loguje się do jej systemów, jest tym, za kogo się podaje. W ten sposób minimalizujemy ryzyko włamania niepowołanych osób do uprzywilejowanych kont. Współczesne rozwiązania M F A gwarantują wysoki stopień ochrony zasobów firmy przed atakami zdalnymi i zapewniają wysoki poziom kontroli dostępu do sieci. Należy pamiętać, że nigdy nie jesteśmy w stanie w stu procentach wyeliminować zagrożenia, jednak wdrożenie wieloskładnikowej autoryzacji może udaremnić wiele prób i ochronić od kosztów związanych z postawieniem systemów informatycznych i produkcyjnych na nowo. Jakie są zagrożenia związane z jednopoziomowym uwierzytelnianiem? Phishing, kradzież haseł, ataki brute force, łamanie słabych haseł, credential stuffing, wykorzystanie wykradzionych danych logowania. Reasumując, stosowanie M F A ma następujące zalety: wzrost poziomu bezpieczeństwa dostępu, ochrona przed przejęciem konta przez cyberprzestępców, zgodność z regulacjami prawnymi, zmniejszenie ryzyka ataków phishingowych. Wiele udanych włamań do portali i informatycznej infrastruktury firmowej miało jeden wspólny mianownik. Nie korzystano z zabezpieczeń M F A, które znacznie utrudniają nieautoryzowany dostęp. Jeśli jesteś zainteresowany uzyskaniem dodatkowych informacji na temat M F A, napisz na adres przemysław blatkiewicz biztech kropka p l. Chętnie podzielimy się naszą wiedzą.